Dziś opowiem Wam o takiej ciekawostce. Na razie tylko widzicie ją od zewnątrz. Co to takiego jest? Ano, wyjmiemy tutaj ze środka powoli. O. No i teraz już pewnie duża większość wie, co to jest. Zobaczcie, to jest taki bezpiecznik topikowy 63 ampery. To jest bezpiecznik napowietrzny, który się montuje na słupach i później od tego bezpiecznika idzie napięcie do naszego i prąd płynie do domu. Tu się mocuje górą, przykręca się to wszystko, żeby to się trzymało. To jest wszystko oczywiście tam wyizolowane. Tu się podłącza przewód jeden zasilający, a tu drugi wyjście na dom. No tu zobaczcie, jak to w środku wygląda. Tu są takie sprężyny na końcu, które trzymają to, dociskają po prostu obydwie końcówki, bo tu przy takich 63 amperach to już płynie dość spory prąd. Tutaj on jest troszeczkę lekko taki zaśniedziały, pokryty nalotem, bo to te końcówki są wykonane z mosiądzu. Tutaj ta sprężynka to nie ma znaczenia, to jest wykonane ze stali. I tutaj dotykają jak elektrycy, tutaj to jest wszystko wyizolowane. No ale wiadomo, jeszcze dodatkowo czasami robią to jeszcze w rękawiczkach, żeby jeszcze jak jest wilgoć czy coś nie było jakiegoś napięcia. No i to się mocuje w ten sposób, także wilgoć praktycznie nie ma możliwości dostępu, bo tu wszystko jest wyizolowane. No ale zawsze z powietrza jakaś tam wilgoć następuje. To produkuje firma polska, zaraz wam powiem, Elpor w Mysłowicach. O, coś takiego. No bo nie wszystkie, nieraz w Warszawie to już nie ma linii tak bardzo dużo napowietrznych, tylko już są przewody puszczone ziemią. To jeszcze gdzieś na wsiach, w mniejszych miastach. O, i już mamy bezpiecznik gotowy. To jest tak zwany bezpiecznik napowietrzny słupowy BNu 63A Elpor. No to zobaczyliście sobie jako ciekawostkę. Dziękuję.